Działania ekologiczne prowadzimy ciągle i właściwie to przewija się w pracy szkoły na pewno od wielu, wielu lat. Natomiast takim impulsem do działania jeszcze większego było powstanie ścieżki przyrodniczej, którą mamy przy szkole. Ta ścieżka powstała dwa lata temu przy pomocy Nadleśnictwa Gorlice, które nam zafundowało tablicę. I przy tej okazji podjęliśmy szersze działania polegające na tym, że uczniowie wykonali szereg, szereg prac y, takich, które wiążą się z pomocą ptactwu, zwierzętom, które przebywają na naszym terenie. Powstały paśniki, budki lęgowe, karmniki i tu w zasadzie to się rozpoczęło. Mamy szkołę usytuowaną w Dolinie Rzeki Białej, więc to też jest taki dodatkowy element, który pozwala te działania właśnie prowadzić. No i cieszymy się bardzo, że mamy prężnego nauczyciela przyrody, który podjął działania związane z projektem wojewódzkim pod nazwą Eko Szkoła dwa szesnaście i przez dwa lata uczniowie pracowali wokół zagadnień związanych z tym właśnie projektem. Efektem tych działań jest to, że dzisiaj tutaj jesteśmy zaproszeni przez organizatorów, ponieważ y, wiemy, że mamy dwie nagrody. Nagrodę pierwszego miejsca za sprawozdanie z działań, które y, uczniowie wykonywali w ramach zajęć ekologicznych, przyrodniczych, i mamy trzecie miejsce w prezentacji multimedialnej, którą też została wykonana przy naszej szkole. No i to na pewno będzie inspirowało uczniów do jeszcze większej pracy. Zawsze ten problem ekologii, czystości podkreślamy, staramy się, żeby, żeby te działania były na bieżąco prowadzone. Zresztą to jest działanie bardzo ważne w naszej szkole i na to stawiamy bardzo mocno.
Szkoła nasza zgłosiła się do udziału w konkursie, w zasadzie w projekcie ekologicznym Eko Szkoła dwa tysiące szesnaście. Był to projekt składający się z czterech etapów. Pierwszy etap to był etap wiedzy ekologicznej, drugi to był konkurs plastyczny na temat własnego środowiska, obiektów przyrodniczych, najbardziej takich ciekawych. Trzeci etap to było sprawozdanie z działalności ekologicznej szkoły za ostatnie dwa lata działania. I czwarty etap to był sprawozdanie z przedsięwzięcia ekologicznego podjętego przez naszą szkołę. I właśnie w tych czterech etapach w dwóch zajęliśmy czołowe miejsca, ponieważ w jednym z przedsięwzięcia ekologicznego zajęliśmy pierwsze miejsce w województwie i w drugim ze sprawozdania z prezentacji me-, multimedialnej trzecie miejsce.